Siemano, ja jestem Kuczyn, dzisiaj zanurkujemy właśnie w tym jeziorze. Ale zanim to, mam do ciebie kilka pytań. Widzisz to jezioro? Widzisz, tak? A widzisz mnie? A wiesz, co ja widzę? Że nie zostawiłeś suba, cwaniaku. Ale dobra tam.
Nokia! Stara! Jak świat! O nie! O! Co tutaj się dzieje? Dlaczego to tutaj jest? No, 4,5 metra. Kurde, to chyba jakiś potwór. Jest taka klara. Od wszelka okrówka, najgorsze rzeczy, plastik. Wszędzie tutaj jest plastik i szkło. Patrzcie, jaki wór. Święty Mikołaj. Czajcie to i do śmieci? Masakra, masakra.
Plan działania jest prosty. Tutaj już drugi wór Świętego Mikołaja też wyjęty. Teraz wszystko trzeba opróżnić, jakoś sensownie poukładać, żeby zobaczyć, ile tego całego szajsu jest tutaj. Ładna plaża, a taki syf pod wodą. No kurde, wstydzilibyście się wszyscy, co wrzucacie te butelki jeden z drugim. Ej, patrzcie to! Tutaj kumpel jakiś ze mną wyszedł na zewnątrz. Raczek, nieboraczek. Trzeba go odłożyć z powrotem. Chodź, ziomek, damy cię tak. O! Hop! I żyj!
Patrzcie, już wszystko tutaj posegregowałem ładnie, żeby było widać i było wiadomo, ile czego dzisiaj udało się wyjąć. Generalnie jezioro nie należy do zbyt czystych, no ale czego można było się spodziewać po plaży publicznej w większej miejscowości. Mamy tutaj sami, jak widzicie, okularki jakieś. Chyba nie firmowe. No chyba nie, chyba jakiś szajs. Jakąś obejmę. Taką buteleczkę. Kropelki. Dość sympatyczna. To nie mam pojęcia. Ktoś może mi powiedzieć, co to jest za element. Made in... Ty, chyba Poland w ogóle. Made in Poland. Ale nie jestem pewien. Jest PO. I dalej zamazane. Nie mam pojęcia, co to jest. Puszeczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 puszeczek. Przykryłem, żeby nie odlatywały. Jakaś w ogóle większa flaszka. To myślałem. Już myślałem, że telefon znalazłem, a tu się okazuje, że sam ekran po prostu. Butelek co niemiara. Tam jakieś szajsowne rzeczy bardziej. Nic wartego uwagi. Ale myślę, że na uwagę zasługuje taka fajna deskorolka. Kółka się jeszcze nawet kręcą. Także całkiem fajna, sympatyczna. Już obrośnięta trochę, także pewnie trochę już leży. Karta do Rossmanna. Sprawdzimy, czy cokolwiek na niej się znajduje. No, ciekawy fant. I tutaj, uwaga, uwaga, w moim specjalnie przygotowanym, profesjonalnym, nurkowym pojemniku wodoodpornym znajdują się najlepsze fanty, czyli uwaga, uwaga, jakiś niezidentyfikowany portfel, Samsung, nie, telefon marki Sony oraz Legend, telefon marki Nokia. Obydwa spuchnięte, nic z nich nie będzie. No ale uwaga, uwaga, tutaj komisyjne otwarcie portfela na wizji. Jeszcze tego nie robiłem. Zobaczymy, czy w ogóle uda się go otworzyć. O! O, pękł. Dobra. Spróbujemy otworzyć na chama. Pękło. Okej, tutaj nic nie ma, ale tutaj jeszcze jest drugi zamek. Uwaga, uwaga. Rozpinamy. I są pieniądze. Pieniądze i to nawet takie współczesne. Ty, coś jeszcze tu jest.
Pierścień.
Kurde, ktoś sprankował. Myślałem, że to jakiś pierścień. No to śrubka jest. No nie no. Dlaczego tak? Ale uwaga, uwaga, policzymy ile pieniędzy udało się znaleźć.
Spadło? Złotówka? No, ze 3 złote całe. Jak jakaś kasjerka to przyjmie w takim stanie, no to gratuluję i dziękuję od razu z góry. Fajnie. A jeszcze portfel mam od razu. Mu się psuje. <laughs> Będzie lepszy. Tutaj jeszcze bym zapomniał. Mamy takie dwie Pepsi. I to takie, myślę, że nie za nowe. Już starty nadruk. Jak ktoś wie z którego roku, to może napisać. Ja się już będę dzisiaj żegnać z tym jeziorkiem, ale na pewno jeszcze tutaj wrócę, bo jest nad czym pracować. Wszystkie śmieci zabrane z pomostu. Pogoda co prawda nie była najlepsza, bardzo wiało. Ale o, oczywiście teraz po nurkowaniu pięknie słońce wychodzi i mi świeci. Ale może to i dobrze. Może i tak miało być. W każdym bądź razie nie było źle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, także strzelcie łapkę w górę, udostępnijcie dla zasięgu. Możecie zostawić subskrypcję, tutaj taki czerwony magiczny przycisk, tam macie taki sam na dole. No i co, do następnego nurka, pozdro, siema, cześć. Ty jeszcze tutaj jesteś? To patrz, nurkowałem dzisiaj tu. Tu, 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 tu. Tam gdzieś znalazłem telefon. Nie wiem, co ty jeszcze tutaj robisz, ale fajnie, że jesteś. Siema.